To już zaczynamy. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Miło mi powitać Was na konferencji naukowej przygotowanej przez uczennice drugiej i czwartej klasy Waszego liceum. Ja nazywam się Konrad Konowicz, jestem tutaj przedstawicielem Fundacji Centrum Kreatywnych Inicjatyw Edukacyjnych. Od już 10 miesięcy wraz z Waszą szkołą realizujemy taki projekt roczny, który się nazywa Droga Młodych ku Tolerancji. Jest on realizowany w ramach programu Erasmus+, Działania wspierające uczestnictwo młodzieży. Część z Was miała okazję uczestniczyć w różnych fazach tego projektu. Składał się on z 5 wyjazdów edukacyjnych. Każdy był poświęcony innemu modułowi, innym jakby strategiom promowania tolerancji. Mieliśmy pierwszy wyjazd miał charakter teatralny, jego finałem była realizacja spektaklu teatralnego poświęconego tolerancji. Drugi miał charakter taki dziennikarski, jego finałem było nagrywanie webinarium. Potem była debata oksfordzka, na czwartym była realizacja filmów, a na piątym było właśnie przygotowywanie konferencji naukowej poświęconej tolerancji. I tak, żeby wiecie, nie wydłużać, powiem tylko jeszcze parę słów. W ramach tego projektu w czerwcu właśnie tutaj młodzież przygotowała tą konferencję, za chwilę będzie jej prezentacja. Ja jeszcze chciałem przedstawić tutaj Katarzynę Rajs, która była trenerką, która zajmowała się właśnie wsparciem, pomocą młodzieży w przygotowaniu tej tolerancji i prowadziła przez te 4 dni ten projekt. Zostawiam jej teraz głos.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dziękuję, Konradzie, że mnie przedstawiłeś. Bardzo się cieszę, że się dzisiaj tutaj możemy wszyscy spotkać. Tak jak już Konrad powiedział, właśnie z grupą w czerwcu miałyśmy przyjemność współpracować i zagłębić się w tajniki, czym jest tolerancja, dlaczego jest tak ważna we współczesnym świecie. I owocem tej naszej współpracy było właśnie stworzenie tego planu konferencji edukacyjnej, którą za chwileczkę będziecie mieli okazję zobaczyć. Poprzez te czterodniowe warsztaty w Poroninie stykaliśmy się z pojęciem tolerancji w różnym kontekście, również poprzez muzykę. Tutaj nasza grupa przygotowała piosenki o tolerancji. Skupiliśmy się również na tematyce niezmiernie ważnej, takiej jak prawa człowieka, które ma każdy z nas, ale naszym głównym przesłaniem i takim mottem tego właśnie wydarzenia, wyjazdu edukacyjnego jest to, że tolerancja jest to pojęcie, które jest niezmiernie ważne zarówno w naszym życiu prywatnym, jak i zawodowym. I jeżeli będziemy tolerancyjni, to możemy ten świat uczynić lepszym miejscem i nie chcemy, żeby to był tylko pusty slogan, więc stąd też idea tej konferencji. I zapraszamy Was serdecznie do wysłuchania tego, co przygotowały tutaj koleżanki.
Tak, będą dwa panele, natomiast po zakończeniu konferencji zapraszamy wszystkich na catering, jest poczęstunek.
Okej, więc możemy już zaczynać.
Shea Diamond, autorka piosenki I Am Her, została urodzona w 1978 roku. W 1999 roku trafiła do męskiego więzienia w Michigan, gdzie spędziła 10 lat. Powodem była próba napadu z bronią, aby zdobyć pieniądze na operację korekty płci. W więzieniu zaczęła pisać teksty piosenek. Tam właśnie powstał jej utwór I Am Her, manifest tożsamości. Pomiędzy 2016 a 2017 rokiem, po wyjściu na wolność, zaczęła publikować własne nagrania. Wtedy została zauważona przez producera muzycznego Justina Trantera. Piosenka I Am Her została wydana w 2017 roku. Jej fragment "There's an outcast in everybody's life, I am her. There's a shadow in everybody's front door, and I am her. There's a dark cloud in everybody's sunlight, and I am her." Te słowa wyrażają poczucie bycia outsiderką, obecności w cieniu i mrokach życia, ale także niezłomnością i dumę z bycia sobą, akceptacji jej uczuć. Autorka później wypowiedziała parę słów o piosence. To oznacza, że bez względu na to, jak świat mnie traktuje, bez względu na to, czy jestem odrzucona, zaakceptowana, zaprzeczona czy niezrozumiana, będę nadal żyła swoją prawdą jako Shea Diamond. Autorka jest nie tylko artystką, ale i aktywistką. Jej życie pokazuje, jak z doświadczenia bólu i odrzucenia można stworzyć muzykę niosącą nadzieję i dumę. W utworze mówi wprost: I am her, czyli nie wstydzę się tego, kim jestem, nawet jeśli inni widzą we mnie odmieńca czy cień. To jest akceptacja samego siebie jako osoba transpłciowa. Ale czym jest ta akceptacja i dlaczego jest ona ważna? Akceptacja, czyli przyjęcie czegoś takim, jakie jest, bez odrzucenia i bez udawania, że jest inaczej. Mówiąc o sobie, przyjęcie siebie takim, jakim się jest. Akceptacja siebie, będąc osobą transpłciową, jest niezwykle ważna, ponieważ zmniejsza lęk, depresję i poczucie odrzucenia. Pomaga radzić sobie ze stresem społecznym, umożliwia także dostrzeganie swojej siły i unikalności, daje pewność, jestem wystarczający. W dzisiejszych czasach często spotykamy się z transfobią, uprzedzeniem, niechęcią lub wrogością w kierunku osób transpłciowych albo osób mówiących o swojej płci w sposób inny niż oczekuje społeczeństwo. Samoakceptacja działa jak tarcza. Pomaga nie przejmować się hejtem czy brakiem zrozumienia. Zdrowe relacje są ważne w naszym życiu. Łatwiej nam budować relacje oparte na szacunku i autentyczności, kiedy akceptujemy to, jakimi się czujemy. Akceptacja daje odwagę, by iść swoją drogą, czy to w tranzycji społecznej, medycznej, czy w życiu codziennym.
Ważna jest też odwaga w wyrażaniu siebie. Zacznijmy od tego, że bycie sobą, mimo trudności, to akt wielkiej siły. Odwaga to nie brak strachu, ale działanie pomimo niego. Każdy krok, użycie swojego imienia, zmiana wyglądu, mówienie o swojej tożsamości to dowód odwagi. Bycie osobą transpłciową w świecie, który nie zawsze rozumie i akceptuje różnorodność, wymaga ogromnej odwagi. Odwaga nie oznacza, że się nie boimy. Oznacza, że mimo strachu decydujemy się żyć w zgodzie ze sobą. Każdy gest, w którym pokazujemy prawdziwe ja, jest aktem siły i inspiracji także dla innych osób. Odwaga i akceptacja samego siebie to jednak nie wszystko. Ważne jest również zrozumienie przez bliskich. No więc czym jest to zrozumienie?
Zrozumienie to umiejętność ogarnięcia, o co chodzi w tym, co ktoś mówi, jak rzeczy się ze sobą łączą albo co czuje druga osoba. Dlatego więc zrozumienie jest ważne przez osoby bliskie. Osoby niezrozumiałe przez bliskich często czują się samotne i odizolowane poprzez brak akceptacji. Akceptacja, o której wcześniej wspomniała Natalia, jest ważna, ponieważ każdy z nas potrzebuje czuć się sobą i być szanowanym takim, jakim się naprawdę jest. Zrozumienie a akceptacja to jednak nie jest to samo. Zrozumienie oznacza, że ktoś naprawdę stara się pojąć czyjeś uczucia, natomiast akceptacja oznacza, że mimo różnic przyjmujesz drugą osobę takim, jakim się czuje. To pierwsze pokazuje bezwarunkową miłość i uznaje autentyczność. To drugie zaś daje poczucie wartości i bezpieczeństwa. Warto również zwrócić uwagę na to, że akceptacja a tolerancja to dwie różne rzeczy.
Tolerancja to taki moment, kiedy w środku coś ci mówi: nie rozumiem tego, co robisz albo kim jesteś, ale nie muszę cię przez to ranić. To nie jest udawanie, czy wszystko nam się podoba, ani zgadzanie się na wszystko. To raczej świadomość, że świat nie został stworzony tylko pod nasze wyobrażenie i że obok nas jest miejsce na inne poglądy. Czasem tolerancja smakuje jak trudny kompromis, a czasem jak ciepły gest wobec kogoś, kto czuje się obco. To taki cichy wybór. Tolerancja wobec osób transpłciowych. Tolerując takie osoby, nie przeszkadzasz im być sobą, nie atakujesz, nie wyśmiewasz i przede wszystkim nie stoisz na drodze do życia w zgodzie z ich tożsamością. Innymi słowy, pozwalasz im istnieć w spokoju, nawet jeśli nie do końca to rozumiesz i nie zawsze się z tym zgadzasz. Tolerancja a akceptacja to nie to samo. Tolerancja, nie przeszkadzam ci, choć niekoniecznie to rozumiem. To podejście, w którym dajesz komuś przestrzeń do życia po swojemu, ale trzymasz się na dystans. Nie jesteś wrogiem dla nich, ale też nie ma w tym szczególnego zrozumienia ani wsparcia. Akceptacja. Rozumiem i przyjmuję, że taki jesteś. To dla mnie okej. Tutaj okazujesz już wsparcie. Nie tylko nie przeszkadzasz, ale też traktujesz to jako coś naturalnego. Nie musisz być fanem, ale nie masz w sobie oporu. To nastawienie, w którym ta druga osoba czuje, że naprawdę jest mile widziana, a nie tylko tolerowana.
Dziękujemy za uwagę.
Dzisiejszym tematem jest tolerancja i nietolerancja w internecie. Wszyscy wiemy, jak ogromną rolę odgrywa sieć w naszym życiu. Niestety od wielu zalet internet ma też dużo zagrożeń. Jednym z nich jest hejt, czyli inaczej agresja słowna, która pokazuje brak szacunku do drugiej osoby.
Tolerancja oznacza szacunek wobec człowieka, niezależnie od jego wyglądu, przekonań, narodowości. Teoretycznie wydaje się to oczywiste, ale praktycznie internet jest przestrzenią, gdzie ludzie pozwalają sobie na zachowania, jakich by nie pokazali w realnym świecie.
Chcemy zaprezentować kilka przykładów osób, które pokazują, że nawet znane publicznie to dotyka.
Osoby, które doświadczyły tolerancji. Lady Gaga, artystka znana w internecie z otwartego wspierania osób LGBTQ+.
To akronim odnoszący się do społeczności osób o orientacji seksualnej i tożsamościach płciowych innych niż heteroseksualne, którzy odczuwają pociąg do osób płci przeciwnej i cispłciowa to ktoś, kogo tożsamość płciowa zgadza się z płcią przypisaną przy urodzeniu na podstawie budowy ciała.
W internecie ma ogromną społeczność fanów, którzy ją cenią za autentyczność i obronę równości.
Selena Gomez otwarcie mówi o chorobach psychicznych i problemach zdrowotnych. Jej szczerość spotyka się z dużym zrozumieniem u ludzi.
Ed Sheeran jako dziecko był wyśmiewany z powodu jękania, a dziś fani w sieci pokazują mu ogromną wdzięczność i uznanie, traktując go jako wzór akceptacji siebie.
Znane osoby, które doświadczyły nietolerancji. Billie Eilish, krytykowana za wygląd, ubiór i odmienność od standardowości branży muzycznej.
Robert Lewandowski w Polsce bywa hejtowany po nieudałych występach reprezentacji mimo ogromnych sukcesów.
Karol Wiśniewski, znany jako Friz, popularny polski youtuber, który niejednokrotnie był obiektem krytyki związanej ze sukcesem ekipy.
Kuba Grabowski, znany jako Quebonafide, raper, którego internet często atakuje za zmiany wizerunku i publiczne wybory.
Dorota Rabczewska, znana jak Dota, od wielu lat wyzywana w internecie za swoje wypowiedzi i wizerunki, choć jednocześnie ma wiernych fanów.
Te przykłady pokazują, że nawet osoby publiczne, które wydają się silne, mogą cierpieć z powodu hejtu. To dowód na to, że nikt nie jest odporny na nietolerancję.
A przecież nikt nie zasługuje na ocenę tylko ze względu na wygląd, pochodzenie czy poglądy. Każdy człowiek ma prawo do szacunku.
Dlatego ważne jest, by internet stał się przestrzenią bezpieczną i wolną od nienawiści.
Każdy ma na to wpływ. To od naszych słów zależy, czy sieć będzie miejscem budującym społeczeństwo, czy jednak je niszczącym.
Zamiast hejtu wybieramy dialog, próbujmy zrozumieć i pamiętajmy, że internet tworzymy razem.
Dziękujemy za uwagę.
To są plakaty, które robiliśmy w Poroninie w czerwcu na temat tolerancji. No to tyle. Dziękujemy.